W ostatnim tygodniu można by powiedzieć, że możemy się skupić na... Może, no właśnie, ostatni tydzień mogłoby nam streścić czytanie dzisiejsze. I trochę chcę ten początek tutaj jeszcze przywołać. Jeden duch, jedno serce ożywiały wszystkich, którzy uwierzyli. Żaden nie nazwał swoim tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Apostołowie z wielką mocą świadczyli o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Wielka łaska spoczywała na wszystkich. Właśnie to było, myślę, że zobaczcie taki ten opis. Jeden duch, jedno serce. Nie jakieś wiele duchów czy wiele serc, tylko jedno wybrane, czyli duch Boga i Jego serce. Nie, że to było to, co ożywiało wszystkich wierzących w Jezusa, w Boga. I wielka łaska, z wielką łaską, można powiedzieć, z wielką miłością, tłumaczymy, świadczyli o zmartwychwstaniu Pana Jezusa. A miłość Boża spoczywała na wszystkich. I to jest opis właśnie nas, domowników Boga, czyli Kościół. Taki mały Kościół, który my tworzymy, ale też myślę, że Kościół, ten, który tworzymy jako chrześcijanie. I też chciałbym Cię właśnie zapytać może dzisiaj bardziej panie, bo panowie niby tak dużo gadają w Kościele. Czy czujesz się słabo słyszana w Kościele? Lekceważona? I jeszcze jedno. I niesłyszana. Właśnie, słabo słyszana, lekceważona. Czy się tak czuje któraś z was w Kościele? Nie? To dziwne. No więc tak, jeden człowiek, mężczyzna napisał: kobiety w Kościele są zbyt słabo słyszane, ich rola jest lekceważona. Często dochodzi do groteskowych sytuacji, kiedy w różnych gronach i programach rozmawia się o roli kobiet w Kościele i robią to głównie mężczyźni. I teraz taką książkę napisał. I teraz tak, nasza książka jest oddaniem im głosu, żeby w końcu same mogły powiedzieć, co jest dla nich ważne, co je wkurza, co poniża, jakich zmian by chciały i jakich zmian potrzebujemy w Kościele. Takie coś spotkałem. Wczoraj napisałem do paru tam kobiet i właśnie tym jedna siostra zakonna i wszystkie odpisały, że się tak nie czują. To się tak zaskoczyłem. No właśnie, i tak pozytywnie już mówiąc, tak poważnie, to był taki opis, mam wrażenie, fałszywy, nie? Kościoła. Myślę, że te osoby, które mi odesłały, te znajome, ale same też mówicie, że no się tak nie czujemy, czy gdzieś tak nie ma takich wrażeń. No więc właśnie Jaki jest ten Kościół? Myślę, żeby na tym się warto skupić, jakiego Kościoła doświadczam, jak się w nim czuję i zobaczyć to, bo teraz jest opowieść o Kościele, tak bardzo konkretnie, który to Kościół mówi o zmartwychwstaniu Jezusa. Nie, teraz Dzieje Apostolskie to jest opowieść o Kościele, o tym, jak się rozprzestrzenia Słowo Boże o zmartwychwstaniu. To nie jest historia Piotra ani Pawła, bo to się ucina tam. Paweł, nie wiemy, co się z nim stało, nie? Tradycja dopowiada, że zginął w Rzymie, ścięty, ale nagle jak czytamy, to jest koniec. Historia się ucina. Nie? Więc moi drodzy, chciałbym, żebyśmy tak się zastanawiali nad tym, jaki właśnie jest Kościół i jak się w nim czuję, jak widzę. Temat miłosierdzia jest też podejmowany. Miłosierdzie, myślę, że najskrócej możemy powiedzieć, że to jest Jezus Chrystus. Bo Pan Bóg nam dał to, na co nie zasłużyliśmy, czyli właśnie Jezusa. I też On opowiada, jaki jest Kościół. On pokazuje, a my, będąc też jak Jezus, będziemy pokazywali prawdziwy Kościół. Do czego zmierzam? Do tego, żeby nie zakopać tego, co zaczęliśmy robić w sobotę przed Niedzielą Palmową i wcześniej we wtorek, czyli właśnie tej pracy naszej nad charyzmatami. Bo to będzie to pokazywało, jaki jest Kościół. Przede wszystkim tu w Chojnicach. Nie? Żeby może do tego wrócić, może też przesłuchać znowu te może charyzmaty, które gdzieś myślę, że to są te moje. O, ja już mam książkę sobie załatwiłem, będę chciał to czytać, żeby to później ponazywać te charyzmaty i pomóc nam rozpoznać i powiedzieć, że to jest to gdzieś, nie? Też tutaj w tej książce już się tak natknąłem, takie stwierdzenie i myślę, że to jest bardzo ciekawe i myślę, że to jest bardzo teraz na teraz. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do myślenia o tym, jak to nie jest wierzyć, ponieważ jeszcze kilka pokoleń wstecz większość amerykańskich katolików żyła w społecznościach imigrantów skupionych wokół parafii, solidnym otoczeniu świata chrześcijańskiego. Ale coraz częściej większość naszych wspólnot i instytucji znajduje się poza resztkami świata chrześcijańskiego. W życiu każdego z nas, w naszych rodzinach i parafiach są agnostycy i ateiści, bezwyznaniowcy i poszukujący. Nadszedł czas, abyśmy zadali sobie pytanie, jak wyglądałaby katolicka parafia z taką autentyczną zewnętrzną twarzą. Co musiałoby się zmienić, aby moja parafia stała się miejscem, w którym wątpiący mogliby poczuć, że ich pytania są traktowane poważnie? Czego trzeba, aby moja parafia stała się miejscem, w którym wielu parafian mogłoby spontanicznie stwierdzić, chciałbym, aby mój niewierzący lub niekatolicki znajomy mógł to usłyszeć i być tego częścią.
I to myślę, że to do tego tak nas Pan Bóg coraz mocniej gdzieś zaprasza, żebyśmy my właśnie podjęli się tego zadania, jakie wynika gdzieś z naszej wspólnoty, z tego rozeznawania. W sobotę ostatnią sobie usiedliśmy z animatorami, z Edytą i z Anią, czyli z liderem i odpowiedzialnym za też takie formowanie naszej wspólnoty. I takie nam wyszły tak zbiorcze te marzenia z tego, co tak myślę, że dobrze spisaliśmy. Więc wyszło ogólnie podróże, przygotowanie do świąt, takie liturgiczne. Jest też takie marzenia ewangelizacyjne związane z młodzieżą, z dziećmi, pomoc w rekolekcjach, uwielbienie łączone z muzyką, dni skupienia, rekolekcje, radio, telewizja. Taka ewangelizacyjna też, nie? Rękodzieło. Dużo wybrzmiało w tym. Katechizacja, renowacja kościoła, pomoc domu samotnej matki, bezdomni, starsi dzieci. Więc to są takie marzenia. I tak, no teraz kwestia tego, jak to ubierać, nie? Ale mówię, rozpoznawać, co ja widzę w sobie, będziemy to łączyć z tym. No i charyzmatów nam powychodziły takie: wstawiennictwo prorockie, służby wiary, gościnności muzyki, wiedzy, administracji, pomocy, dawania, rzemiosła, miłosierdzia, dobrowolnego ubóstwa, zachęty celibatu, ewangelizacji, uzdrowienia, pastoralne, lidera, liderski, nauczania. Nie? Więc tak pewnie to wszystko, ale jeszcze bardziej trzeba, mówię, wejść w to i nazywać to. Tak nawet się nie bać. I do czego ja dzisiaj tak poniekąd zapraszam, o czym mówię, czemu mówię o tym kościele, czemu mówię o tej, żeby się temu przypatrzyć i temu zadaniu, ponieważ zbliża się niedziela biblijna i myślę, że moglibyśmy tak potestować się, na przykład to przygotowanie do świąt liturgicznych, to jest też działanie w parafii, to jest święto liturgiczne może nie, a taki czas, niedziela biblijna, zbliżyć do Pisma Świętego, powiedzieć, jaką ma ono rolę w życiu człowieka, czy jest ważne, czy nie, po co czytać, nim żyć i tak dalej. I tak sobie myślałem, że możemy my jako domownicy Boga zrobić coś takiego w niedzielę, właśnie jeszcze nie wiem co, może wam przyjdzie do głowy, i żeby coś konkretnego przygotować na tę sobotę, na tą niedzielę. Niedzielę biblijną. Myślę, że w tygodniu byłoby ciężko, żeby zebrać ludzi. W niedzielę będą ludzie, bo przyjdą na mszę. Więc można zrobić coś przed i po mszy. Nie? Więc mój taki pomysł gdzieś, może to gdzieś tam powiecie ok, albo poprawić, a może coś innego, to jak najbardziej. Można przed, bo będzie Ewangelia, czytanie Ewangelii według świętego Marka.
Nie? Więc można zrobić tak, że jest Biblia audio, ona ma to słuchowisko nagrane, jest też Ewangelia Marka i żeby ją puścić przed mszą. Na przykład, nie wiem, 10 minut wcześniej, żeby sobie tego słuchać, nie? W ten sposób. Może to będzie dobre, nie? Może komentarze przed każdym czytaniem, czy może ogólnie przed liturgią słowa. Myślę, że przed czytaniami i przed Ewangelią by było ok. I później po tym, po mszy, czy można nawet w ramach ogłoszeń, może tak by było jeszcze lepiej, bo jeszcze ludzie są. I można by zrobić tak, że na przykład świadectwo, czym jest dla mnie Pismo Święte, czemu je czytam, czemu żyję Ewangelią, czyli zbudowane świadectwo, jak jest, jak nie było Ewangelii w życiu, co się stało, że wzięłam Pismo Święte, je czytam i jak jest życie moje wygląda, gdy żyję Ewangelią, Pismem Świętym. I myślę, że moglibyśmy to zrobić, to jest proste do zrobienia, łatwe, to nie ma być długo, to może być 3 minuty, takie świadectwo, może coś jeszcze do tego dorzucić, nie wiem, może po mszy coś. Nie mam pojęcia, co można by jeszcze wykonać. Takie mi coś przyszło do głowy. Więc pomyślcie, zastanówcie się i do czego gdzieś zachęcam, bo zobaczcie, że kiedyś uczniowie, oni byli tacy, że oni się tak nie wierzyli w siebie, nie? Jezus ich tak trochę popychał, mówi, daję wam moc wyrzucenia złych duchów, ten, nie? No, później siedzieli w wieczerniku, nie? Też tam był taki lęk i bojaźń duża i... Nie? A później przychodzi Duch Święty i zaczyna inaczej to robić, nie? Zupełnie inaczej. To, co dziś jest też w Ewangelii, nie? Że narodzić się na nowo. I Pan Bóg nam daje te charyzmaty, On chce nimi nas tak narodzić, żebyśmy się odrodzili, żebyśmy byli inni, może powiedzieć w pełni sobą. Nie? I żebyśmy tymi charyzmatami posłużyli innym. Nie? Więc no pewnie, że trochę czasu mało na to, ale myślę, że coś moglibyśmy stworzyć, coś wymyśleć, zrobić. No my wszyscy razem, tak to, co byśmy potrafili zrobić. Prawdą jest to, że wszyscy czytamy Ewangelię, na przykład przez ostatni tydzień, więc mamy doświadczenie. Wcześniej też się to zdarzało, w zeszłym roku przecież cały prawie i cały Wielki Post, i chyba do września byliśmy w Ewangelii, więc mamy doświadczenie wszyscy tego. A myślę, że jak taki człowiek usłyszałby właśnie świadectwo, to myślę, że by trafiło i by mogło coś być no właśnie więcej.
Także się zastanówcie, pomyślcie na tym, a decyzja właśnie jest z tym powiązana ładnie, żeby przechodzić te sytuacje, czyli wchodzę w te sytuacje, w których się boję, prosząc Boga o odwagę i obecność Boga w tych sytuacjach. Bo na pewno będzie, że się boję, że ja nie wyjdę do mikrofonu, a co ja powiem, a ja nie jestem na to gotowa, nie jestem gotowy. Może takie coś być. Nie? Zaraz diabeł będzie straszył, że się nie uda. No właśnie, kłamał. Żeby właśnie oni zobaczyli, jak jest Kościół prawdziwy. Właśnie nasi parafianie. No i myślę, że to będzie konkretne działanie w parafii.